Uwaga, moje śniadanko, proszę bardzo, jajecznicza, jajecznicka na tostach i tutaj sobie jeszcze dałam e, taką już bez chleba, tylko żebym sobie po prostu samą bez chleba jadła. Więc życzę mi smacznego. Zakupki zrobione. Dałam, proszę bardzo. Trochę ciężkie, ale dam radę. Dobra, słuchajcie, biorę się za kolorowanie według numerów. Tutaj w ogóle fajnie, że są podpisane te pędzle, y, farby. I tutaj jest jak fajnie, że dorzucili pędzle. Jezu, ja <laughs> się ucieszyłam po prostu, bo się martwiłam, że nie ma pędzli. A ja wiecie, średnio co mam w domu pędzle, więc się bardzo ucieszyłam, więc zaczynam. Ciekawe jak to wyjdzie. Nie no, trochę się zaczęłam stresować. <laughs> Ale będzie dobrze, to jest według numeru, więc dam radę, dam radę raczej. Trzymajcie kciuki. W ogóle to jest zestaw, słuchajcie, taki, tak to się prezentuje. E, kosztowało dwadzieścia pięć złotych. E, wzięłam, bo lubię takie rzeczy w sumie robić, więc e, zobaczymy, jak to będzie wyglądało po efekcie. Oczywiście Wam to nagram. Tutaj, słuchajcie, Netflix odpalony, więc zaczynam. Siemano, jest godzina, już Wam powiem, dwudziesta druga trzydzieści osiem. Ja już nie mam siły, <laughs> naprawdę ja muszę, wiecie, ja nie wiem, o której zaczęłam w sumie jakby malować ten y, obraz, ale muszę iść, naprawdę muszę odpocząć, bo dopiero rano już dokończę ten obraz, y, bo naprawdę po prostu już jestem mega zmęczona tymi cyferkami i on jest jeszcze taki, że są tam, wiecie, takie malutkie, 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 maluteńkie, maluteńkie po prostu cyferki w ogóle, więc rano sobie dokończę <laughs> albo po południu, bo nie mam siły naprawdę. Nie mam siły na dalsze malowanie tego, bo nie dam rady po prostu, więc jutro dokończę rano albo po południu, więc no. Tam dokończyłam. Proszę bardzo, tak wygląda efekt końcowy mojego obrazu, mojego dzieła. <laughs> Napiszcie koniecznie w komentarzu, co o tym sądzicie. Ja myślę, że ładnie bardzo. Bałam się bardzo, bo nie wiedziałam, czy to wyjdzie i tak dalej, ale myślę, że wygląda bardzo ładnie. No, według mnie, moja opinia. Dobra, słuchajcie, będę jadła teraz moją ulubioną grzybową, więc życzcie mi smacznego. Hej, dziękuję Wam za oglądanie tego filmiku. Zostawcie koniecznie łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. I widzimy się na następnych filmach. Pa!